Witajcie w pozytywnej kuchni. Zapraszam na szybki i prosty obiad, makaron z grillowaną cukinią. Na początek drobno kroję cebulę. W niewielką kostkę kroję też paprykę. Na zimny olej wrzucam drobno pokrojoną cebulę i szklę na niewielkim ogniu. Potem dodaję paprykę i podsmażam, aż zmięknie. Cukinię kroję na plasterki, potem dosyć mocno osalam i smaruję oliwą z oliwek. Grilluję cukinię na grillu albo w piekarniku, tak żeby zmiękła i delikatnie zbrązowiała. Do miski wkładam ugotowany makaron, dodaję cebulę i paprykę i mieszam całość, dodając niewielką ilość oliwy. Makaron układam na talerzach, ozdabiam ugrillowaną cukinią, listkami świeżej bazylii i posypuję pieprzem. Szybki obiad gotowy. Życzę smacznego.